Gdy dzień się budzi, klan dzika wstaje, w sercach ogień, w dłoniach stal. Za klanem swoim każdy bój rusza, oddanie wieczne przysięga trwa. Naprzód, naprzód, klan dzika w marszu kroczy. Wierność ślubowana aż do śmierci noc. W imię klanu każdy życie złoży, serce, duszę, życie, by w boju stała się moc. Administracja w lęku przed nami drży, wulkanem burzą nie złamią nas. W imię klanu pójdziemy przez mgły, Bolko Rudy prowadzi nas. Pod ostrzem naszym padnie każdy wróg, mieszkańcy bastionu poznają nasz gniew. Oczyścimy świat z tych, co są przeciw nam, w cieniu śmierci klan będzie trwał. Naprzód, naprzód, klan dzika w marszu kroczy. Wierność ślubowana aż do śmierci noc. W imię klanu każdy życie złoży, serce, duszę, życie, by w boju stała się moc. Administracja w lęku przed nami drży, wulkanem burzą nie złamią nas. W imię klanu pójdziemy przez mgły, Bolko Rudy prowadzi nas. Pod ostrzem naszym padnie każdy wróg, mieszkańcy bastionu poznają nasz gniew. Oczyścimy świat z tych, co są przeciw nam, w cieniu śmierci klan będzie trwał. Naprzód, naprzód, klan dzika w marszu kroczy. Wierność ślubowana aż do śmierci noc. W imię klanu każdy życie złoży, serce, duszę, życie, by w boju stała się moc. Za klan dzika, za braci aż po kres. Wiecznie oddaję sercu nasz śpiew. Świat oczyścimy, wrogów zetrzemy w proch. Niechaj lęka się nas każdy wrogów krok.
Hej, siemano, tu z tej strony 18seba03. Chciałem na końcu tego filmu poprosić wszystkich, którzy mogą o wsparcie dla powodzian. Pewnie każdy słyszał, że niedawno doszło do klęski żywiołowej na południu naszego kraju. Sam mam przyjaciela, który pochodzi z jednego z tych zalanych regionów i szczerze nie umiem sobie wyobrazić, jakie to musi być przeżycie. Bo to nic przyjemnego. Wielu ludzi tamtego dnia czy kolejnych dni straciło całe majątki, dosłownie wszystko, co mieli.
I no poprosiłbym każdego, kto mógł, żeby wesprzeć ich <clears throat> poprzez chociażby zbiórkę pieniędzy. Podaję link w filmie. Może to będą dwie osoby, może to będzie pięć osób, może to będzie jedna. Nieważne, liczy się każda jedna osoba. Ja osobiście to samo mogę tylko zrobić, wesprzeć ich zbiórką pieniędzy, wesprzeć ich tym filmem jakkolwiek. No niestety tak jest. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Hej, siemano.